Obywatelska inicjatywa na rzecz murali Ireny Sendlerowej promuje to, żeby ludzie byli ze sobą razem, żeby siebie e, wspierali nawzajem e, i stosowali mowę miłości.
Skończyliśmy malować mural poświęcony Irenie Sendler, osobie o wielkim sercu i wielkiej odwadze płynącej z serca, która uratowała dwa i pół tysiąca dzieci, osobie bardzo pogodnej, bardzo radosnej. I mimo deszczu, mimo niesprzyjającej pogody jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że powstał ten projekt.
Mural powstaje wspólnie z inicjatywą, e, która ma na celu uświadomienie mieszkańcom e, potrzeby akceptacji inności, e, podkreślenia wielokulturowości miasta. Natomiast my jako społeczność żydowska reprezentująca i gminę żydowską, i Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Żydów włączyliśmy się w tą akcję, ponieważ widzimy potrzebę przybliżenia mieszkańcom osoby Ireny Sendlerowej i mamy głęboką nadzieję, że uda nam się ten projekt zrealizować także w innych miastach.
Galeria Bielska B W A jest współorganizatorem muralu poświęconego Irenie Sendlerowej. To niezwykły projekt, który łączy dwie osobowości artystyczne, Małgorzatę Rozenau, wspaniałą malarkę, i Dariusza Paczkowskiego, lidera trzeciej fali. Ta para wspólnie wykonała niezwykłe dzieło, które powstało w strugach deszczu, ale jego efekt jest niezwykły i myślę, że nie tylko mieszkańcy Bielska-Białej, ale i wszyscy przybywający tutaj goście będą podziwiali to niezwykłe dzieło, zwłaszcza że będzie ono pączkowało i wkrótce takich murali powstanie w Polsce więcej.
Bardzo oryginalna inicjatywa, taka smart idea, inicjatywa z tym muralem, z tym drzewkiem. Drzewo to naprawdę jest jak jakieś dziecko, tak jak drze-, drzewko Ireny Sendlerowej w Jerozolimie, że teraz jest duże drzewo tam w Yad Vashemie, w Jerozolimie, tak też takie bardzo żywe, zielone drzewo tutaj na muralu w Bielsko-Biała. Może w jakimś sposobie wejdzie to do serca że ludzi i młodych ludzi, że w najgorszych czasach, w najgorszych czasach, kiedy grozi śmierć, jednak będą takie odważne ludzie, tak jak Irena Sendlerowa, że będą starać się ratować innych ludzi. Znaczy, jest nadzieja dla ludzkości, nawet kiedy wygląda, że nie ma ludzkości.